Ostatni dzień roku. Wybrałem się skoro świt na polowanie na jelenie. I są, były jelenie, oczywiście nie tam, gdzie ja byłem, daleko, ale zeszły mi do trzcin, a teraz jakby wychodzą, tylko to są chyba byki. Jest fajna pogoda, gdzieś poniżej zera, tylko że znowu jest problem z podchodzeniem, bo bardzo chrupie pod nogami, ale tam widzę, że idą jakieś dwa byczki. Zresztą jelenie są zupełnie nieprzewidywalne, nigdy nie wiadomo, gdzie pójdą. Piękny świt. Gdzieś tam gęsi się odzywają. Za plecami w lesie też mam jelenie, bo je widzę w termowizorze. A tam idą byki, ale one są daleko i to nie są do strzału byki. Tam widać dwa byki. A do trzcin zeszła cała chmara. Było w sumie chyba ze trzydzieści. Tylko że one tak schodzą, że już no nie ma szans, bo nawet teoretycznie już godzina jest ta, że można strzelać. Ale w tej chwili ciężko rozróżnić, bo cielaki są już tak wyrośnięte, żeby się z jakimś byczkiem nie pomylić, więc musi być to dobra widoczność. Teraz się spotkał z sarną. I to są takie trzcinowiska, że one po prostu z jednych trzcin idą do drugich trzcin. W dali panorama Koszęcina. To zaraz będzie wieża kościoła naszego koszęcińskiego.
Widać pędzel. Dwa koziołki. Ostatni dzień, przypominam, ostatni dzień roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Rano też byłem na polowaniu, tak jak widzieliście. Piękna, piękny wschód słońca. Mogłem zaobserwować, pogoda była idealna, tak koło zera. Były jelenie, też polowałem na jelenie, były jelenie. Widziałem wszystko, no ale tak jak to zawsze jest, ja tu to jelenie, tam. Nie upolowałem jelenia. Ale teraz też po południu się wybrałem, chociaż to dzisiaj jest Sylwester, ale to nie ma żadnego znaczenia, bo dopiero jest godzina gdzieś piętnasta. Gdzieś idę na ambonę sobie posiedzieć, może tu coś wyjdzie. Ale też to jest taki czas, żeby podsumować to, co się w tym roku minionym wydarzyło. No wydarzyło się wiele. Przede wszystkim mamy nowy rząd, ten mówię, ten centralny nasz rząd. No i w związku z tym będą na pewno, jeszcze my tych zmian nie odczuwamy, ale na pewno będą kolosalne zmiany też dotyczące łowiectwa. Ja na przykład na dzień dzisiejszy nie wiem, kto jest pełnomocnikiem do spraw łowiectwa, no po prostu nie wiem. Mamy nowego prezesa Naczelnej Rady Łowieckiej, kolegi, kolegę Możdżonka.
Łowczy krajowy się nie zmienia. Zobaczymy, czy to będą faktycznie jakieś takie zmiany na tych stanowiskach, czy tak samo dotyczy to zarządów okręgowych, przepisów, no wszystkiego, wszystkiego my, to są same niewiadome, my nic po prostu nie wiemy. Ale w ten miniony rok właśnie był taki obfitowo wiele wydarzeń, bo to też było i stulecie Polskiego Związku Łowieckiego, to znaczy nie tyle stulecie Polskiego Związku Łowieckiego, ile, ile tak zwanego Zjednoczonego Łowiectwa. Stąd też mój tytuł, stąd te hasło, które towarzyszyło jakby tym obchodom. Wieki, nie wiek za nami, nie sto lat za nami, tak, a wieki przed nami. Więc jak na to patrzeć? No nie wiem, dlatego w tytule postawiłem znak zapytania, czy, te, czy faktycznie te wieki przed nami. Czy to tylko jakiś jed, jeden rok, czy parę, parę lat. Dla mnie łowiecko ten rok był bardzo udany. To znaczy zwierzyny nie strzeliłem dużo, ale dla mnie każde wyjście, zawsze jak wiecie, jak mówię o tym, każde wyjście w łowisko to jest przeżycie, to jest przygoda, to jest możliwość obserwacji zwierzyny. Teraz też ostatnio miałem takie sytuacje, jak wiecie, no <clears throat> wiecie, wiecie, rozumicie. Jak wiecie, rozumicie, generalnie w dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent ja sam filmuję. Wszystko robię sam. No więc ciężko uchwycić takie prawdziwe, fajne momenty. No dzisiaj też rano miałem takie momenty, ale no nie da się wszystkiego sfilmować. No więc ja najczęściej wybieram wtedy filmowanie. Nie strzelanie, tylko filmowanie. A bywa też tak, że no nim ten sprzęt rozstawię, tak miałem nie tak dawno, że <clears throat> idąc na zwyżkę nagle spostrzegłem, że koło jakieś czterdzieści metrów ode mnie stoi chmara dwudziestu kilku byków. No ale nim się zorientowałem, to już było za późno, bo stałem na tle domów, no z pozycji ziemi absolutnie strzelać nie mogłem, także no tak bywa po prostu. Ale to mówię tak gwoli tylko przypomnienia, więc <clears throat> no i oczywiście jak zawsze program Spotkałem Myśliwych, no więc żeby spotkać myśliwych, trzeba jeździć. I tych wyjazdów było naprawdę mnóstwo. Ja nie prowadzę żadnej statystyki, bo statystyką są programy. Ten program, który teraz oglądacie, to jest trzysta siedemdziesiąty chyba szósty już odcinek, czyli powoli, powoli się zbliżamy do czterysetnego. To już w przyszłym roku. Kanał też, bo to jest założony był w dwa tysiącym roku, czyli dwa, dwa tysiące, dwa jeden, dwa dwa, dwa trzy. To już też trochę lat jest, no ale wydawnictwo wiele, wiele więcej lat. No więc cały czas te działania będą, mam nadzieję. Też jakieś książki mamy w przygotowaniu, bo też, też nasi, nasi przyjaciele, czytelnicy pytają, kiedy jakieś nowe książki będą. No więc planujemy chyba najbliższą na targi w Krakowie. Nie wiem, czy to jest marzec, czy to kwiecień, bo tak jak powiedziałem kiedyś, my generalnie już odchodzimy od wydawnictwa, od wydawania książek. Mnie się po prostu już, no mówię szczerze, nie chce. Nie chcę ślęczyć godzinami nad komputerem, mam też problem z kręgosłupem, więc to nie jest takie łatwe, a to trzeba naprawdę godziny poświęcać, żeby redagować, pisać.
Tak średnio mi się już chce. Trochę już tych książek żeśmy napisali, wydali, także... Ale coś jeszcze będziemy robić. No więc kolejne wyjazdy. A jeszcze wracam do tego minionego roku, do tych obchodów. Czy te obchody były takie na miarę tego stulecia, czy nie, to każdy sobie sam osądzi. Byliśmy, ja mówię byliśmy, bo na pewno wielu z myśliwych było na takich imprezach różnych. Czy mogło być lepiej? Zawsze, no na pewno z pewnością mogło być lepiej. Zawsze tak jest, że a czemu to, a czemu tamto, a czemu to nie zrobiono. No zawsze może być lepiej. Zawsze można coś poprawić, no ale było jak było. Uroczystości tych, tych Hubertusów takich związanych, uroczystości typowo z tym stuleciem było bardzo dużo. No niektóre to takie faktycznie no, na jedno kopyto. Ale też ja zawsze mówię o tym, te Hubertusy też. Trudno coś wymyśleć, ale trzeba coś wymyśleć, jakąś inną formułę, żeby jednak szczególnie myśliwych, no bo my zawsze mówimy, to jest dla kogoś robimy, dla społeczeństwa, no ale społeczeństwo generalnie to się przyciąga tylko, jedyna rada na przyciągnięcie społeczeństwa to jest co? To jest kocioł, to jest pełny brzuch. Ale z tego nic nie wynika. No nie okłamujmy się, no nic po prostu z tego nie wynika. Nie ma jakiegoś to przełożenia na takie nasze generalne polubienie. Owszem, jak już mówiłem, sarna stoi, jak już mówiłem kiedyś, no nasi szanowni goście zjedzą, czasami pochwalą, no dobre było, no i na tym się kończy. No też trudno wymagać od, od tak zwanego społeczeństwa, żeby co, żeby się zaraz na nas wszyscy, wszyscy nas kochali. Ale właśnie no, nie ma czegoś takiego jak wykorzystanie, jak przełożenie tego takiego, tego chwilowego takiego zachwytu, no, polubienia na jakieś dalsze, na taką perspektywę, żeby w przyszłości te spojrzenie na myśliwego było zupełnie inne. Tego nie ma zupełnie. I tak jak mówiłem nie tak dawno, co zawsze powtarza mój przyjaciel profesor Norbert Szczygieł, jeszcze raz, kolejny raz pozdrawiam Norbert, szczególnie w tym nowym roku, znaczy w tym przyszłym nowym roku, ten sylwestrowy dzień, że jest całkowity brak strategii. Nie ma żadnej wizji po prostu tego, do czego my dążymy, co my chcemy zrobić, co chcemy osiągnąć. Tego w ogóle nie ma. No więc też tego chcielibyśmy, tego byśmy oczekiwali, że nowe władze, no jest nowy prezes Naczelnej Rady Łowieckiej, żeby taką wizję wytyczyć, no bo bez tego to my sobie po prostu idziemy na ślepo zupełnie. A idąc na ślepo bardzo łatwo wpaść w jakiś dół, przepaść i tyle. Także zobaczymy, co ten rok przyniesie. Mam nadzieję, bo zawsze nadzieja jest najważniejsza, że będzie to rok udany dla nas myśliwych, ale i dla naszych rodzin. I tutaj też z tego miejsca chcę Wam bardzo serdecznie podziękować za <clears throat> to, że jesteście z nami i, czytelni, i nasi szanowni czytelnicy, i nasi szanowni widzowie, bo nie będę mówił widzki, bo jeżeli jest widz, to by musiała być tak, jak jest minister i ministra. To są tak kolosalne bzdury, to się po prostu w głowie, rozsądek temu przeczy w ogóle. Jest minister i ministra. To tak jakby był widz i widzka. No, tak byśmy musieli mówić, że skoro mamy, mamy widzów naszego programu, czyli to jest jakby mężczyźni, jeżeli jeszcze są, no to kobiety oglądające to są widzki.
To takie, takie to jest proste przełożenie, do takich idiotyzmów dochodzi. Ale my wracajmy do normalności, więc za jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję naszym wszystkim szanownym czytelnikom, naszym widzom za to, że jesteście z nami, za to, że też jesteście jakby z naszymi książkami. Myślę, i ha, jeszcze, no aha, najważniejsze też, podziękowania dla wszystkich myśliwych, dla wszystkich koleżanek, kolegów, które, których spotkałem na tej, na swojej drodze, jeżdżąc po Polsce. Na zaproszenia kół, ale nie tylko, zarządów okręgowych, indywidualnych myśliwych. Bardzo serdecznie koledzy, koleżanki, za to wszystko dziękuję. Myślę, że w tym przyszłym roku też się będziemy spotykać, chociaż tak jak wiecie, że listopad, grudzień, przepraszam, ja bardzo mocno praktycznie w ogóle nie wyjeżdżałem. Bardzo rzadko gdzieś brałem udział w polowaniach zbiorowych, bo no postanowiłem raz, że odpuścić po tym takim nawale listopadowym, a dwa, że tak jak mówiłem, że no, dom też wymaga jakiejś troski. Kanał Spotkałem Myśliwych to nie wszystko, przynajmniej dla mnie. No więc tak to się złożyło, ale bardzo serdecznie Wam wszystkim dziękuję za te zaproszenia, za te wspólne rozmowy, wspólne polowania, no i za to, że mogliśmy się poznać. Wiele tych przyjaźni jest, trwa do dzisiejszego dnia. Też tak bywa, że, że to jest tylko tak, taki przejazdem. No gdzieś w jednym kole jestem, jeden dzień. Trudno wszystkich kolegów zapamiętać, ale jest materiał z tego filmowy, więc to jest jakiś dokument. Więc jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim dziękuję. Kończąc, bo idę teraz na ambonę, bo już nie wiem, co się wydarzy, a potem będzie ciemno, to już nie będę mówił, tylko powiem parę słów na ambonie jeszcze ewentualnie. Więc już z góry składam wszystkim naszym widzom, wszystkim naszym czytelnikom, koleżankom, kolegom z całego grona myśliwskiego takie życzenia od serca płynące, przede wszystkim zdrowia. <clears throat> Nie sukcesów łowieckich na pierwszym miejscu, tylko zdrowia, bo bez zdrowia żadnych sukcesów nie będzie. Więc życzę wszystkim mnóstwo, mnóstwo zdrowia, pogody ducha dla całych waszych, dla, dla każdego z waszej rodziny, z waszych rodzin. No i takiej tolerancji współmałżonków, żebyście mogli polować, żebyśmy, żebyśmy mogli polować. Wszystkiego dobrego, powodzenia, żeby ten przyszły rok był taki dla nas spokojny, owocny, żeby nie było mowy o żadnej wojnie, bo te wojny cały czas, i te takie zewnętrzne, te prawdziwe, ale i te, te nasze wewnętrzne cały czas się toczą. Chcielibyśmy, ja w każdym razie, żeby to się skończyło. I to nie mówię tylko na tym polu łowieckim, ale na tym polu takim krajowym, gdzie po prostu trwa taka walka na wyrzynanie się, plemienna walka. To jest strasznie przykre, bo jesteśmy wszyscy Polakami. W każdym razie ja tak myślę, że jesteśmy wszyscy Polakami. Więc jeszcze raz wszystkiego dobrego, zdrówka przede wszystkim, jeszcze raz zdrówka i zdrówka, no i niech bór darzy. A takie życzenia dla nas jeszcze wszystkich na koniec, no żebyśmy się przede wszystkim w tym przyszłym roku mogli spotykać. W takim samym gronie, jak to było poprzednio, żeby nas nie ubywało.
Tego myślę, że to jest takie życzenie uniwersalne. Więc teraz już na ambonę. Jeżeli się nic nie uda upolować w sensie strzału, to dla mnie żaden problem. Gdzieś tam żurawie już słyszę. Tylko trochę mnie niepokoi, bo słyszałem jakieś takie szczekanie psów i to gdzieś blisko. I się obawiam tak, czy tu gdzieś jakaś, jakieś zdziczałe psy nie latają, to wtedy już bym nie zobaczył żadnej zwierzyny. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, nim pójdę na ambonę. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować za wszystkie wpłaty, które wpłynęły na konto naszego przyjaciela Bogusia Pasztora. Jak może większość naszych widzów wie, zbieraliśmy, czy zbieramy dalej, bo to konto jeszcze jest cały czas czynne, na aparat tlenowy dla naszego kolegi, myśliwego koła Żubr w Sanoku, który bardzo choruje, poważnie choruje na płuca. I zbieramy pieniądze na aparat właśnie tlenowy, który by umożliwiał mu takie normalne funkcjonowanie. Już ta kwota tam jest bardzo poważna, właściwie już umożliwia zakup tego aparatu, ale tak jak wspominałem, że ja na początku stycznia, to znaczy gdzieś w drugim tygodniu stycznia, jadę w Bieszczady, w różne miejsca i też między innymi spotkam się z Bogusiem. I wtedy podziękujemy już przed, mówiłem już o tym, podziękujemy przed kamerą wspólnie wszystkim naszym darczyńcom. Jeszcze raz wszystkim Wam, koleżanki, koledzy, dziękuję za każdy grosz, ten przysłowiowy, <clears throat> wpłacony na tak szlachetny cel. Daszbur.
Na razie żadnego ruchu zwierzyny, ale dzisiaj spróbuję zawabić. Dostałem na święta taki prezent. Wabik Predatora z Gunbrokera. Na lisy to jest. No ja takiego doświadczenia żadnego praktycznie, znaczy takiego właściwie nie mam żadnego doświadczenia, bo nie wabiłem rzadko albo rzadko. To znaczy mistrzem to jest Marcin Bobola. Trzeba by kiedyś takie poważne lekcje u niego wziąć, ale mam tego Predatora. No i spróbuję potem, jak się tak zrobi bardziej szaro, tam za jakieś czterdzieści minut, spróbuję powabić. Mam dobry wiatr, bo wiatr wieje w tamtą stronę. A generalnie zwierzyna, jeżeli się pokazuje, to właśnie tu z przodu, czyli jakby zza kamery, czyli mam dobry wiatr. No ale zobaczymy. Także spróbujemy jeszcze predatorkiem. Coś mi się kamera obsuwa. Tak się trochę dziwię, że nie ma żadnej zwierzyny, no nie ma nic. Ani sarny, nic, kompletnie nic. Jedynie żurawie. No to żurawie już teraz, już od paru lat, ładnych parę lat nie odlatują. Jest ich mnóstwo. <clears throat> Ale ani sarny, bo tu jest zawsze, to są zawsze sarny. Tym bardziej, że od dwóch tygodni tutaj nie było polowania zbiorowego. Ostatnie było dwa tygodnie temu. Więc łowisko się powinno wyciszyć. Nikt tu ostatnio ani strzelał, nie polował, także no... A tak właśnie jak szedłem, jak mówiłem, że wydawało mi się, że psy szczekają i to na lesie. I to tak wygląda, że coś, albo jakieś kundle latały.
Bo jednak pomimo wszystko, że są wilki, które tam też tępią te, te różne pieski, ale jednak te, te takie kundelki samokarmiące się tak zwane jeszcze są. Chociaż to mi tak brzmiało na jakieś duże psy. No nic jeszcze. Ja muszę zobaczyć, ile to jeszcze mamy tego starego roku. No jest za dziesięć czwarta. Czyli mamy cztery, osiem godzin jeszcze mamy z, z ogonkiem. Robi się już taka szarówka. Nie chce mi się tu siedzieć, nieskończoność, nic nie widzę oprócz tych żurawi. Spróbuję zawabić predatorem. Może jakiś lisek gdzieś głuchy się ocknie. Coś strasznego, sam się boję. Żurawie się odzywają. A najczęściej na to wabienie, już tak się przekonałem, bo już kilka razy wabiłem z tego wabika, to przylatują zające. Dwa lisy ostatnio mnie zignorowały, ale przyleciały zające. Zobaczymy, co będzie, czy to w ogóle cokolwiek przyleci. Już przełączyłem na tryb nocny, robi się taka szarówka już całkowita. Wracam do domu, nie chce mi się już dłużej siedzieć. Wabiłem ze dwa razy, ale ani zająca, ani lisa, nic kompletnie dziwne. Tak jak powiedziałem, że ani sarny nie ma. Oprócz żurawi kompletnie nic, zero, pustynia. Więc musiały być jakieś psy gdzieś tu polatały. Przepłoszyły zwierzynę. To jest niemożliwe, żeby tu nawet sarny nie było. Jeszcze raz życzę wszystkim szampańskiej zabawy. A też wracam do domu, bo muszę jeszcze ten materiał zmontować. Przed nami taka, no, noc. Noc przepiękna noc powinna być, ale też będzie noc licznych wybuchów, strzelania, jak to mówi Kargul, kaniflorków. Psy będą szaleć, moje też, chociaż już się uspokoiły, ale potem dzieje się w nocy Armagedon, huk, strzały, wojna, jakby prawdziwa wojna była, no ale to jest tak zwana świecka tradycja. Wszystkiego dobrego, jeszcze raz zdrówka, zdrówka i zdrówka, no i miłej zabawy, do zobaczenia już w nowym roku. Darz bór.